Ile razy w życiu słyszeliśmy słowa: to był przypadek, tak się złożyło, los tak chciał, ale czy rzeczywiście w życiu chrześcijanina cokolwiek dzieje się przypadkiem? A może to właśnie Bóg działa w najcichszy i najpotężniejszy sposób, którego żaden człowiek nie jest w stanie przewidzieć ani zaplanować? Dziś chcę opowiedzieć Wam historię, która obala wszystkie teorie przypadków. To historia wiary, cudów, odwagi. Historia chłopaka, który zamiast pytać dlaczego, pytał, co mogę zrobić dla Jezusa. I cały świat musiał to zobaczyć. Jest rok 1987. Misjonarska rodzina baptystyczna Tim i Pamela Tebow przybywa na Filipinach, by głosić Ewangelię. Mają już czwórkę dzieci, ale marzą o piątym. Wtedy jednak Pamela zapada na bardzo poważną chorobę. Zaraża się amebą. Lekarze przestrzegają, jeśli jest w ciąży, to zagrożone jest jej życie i życie dziecka. Proponują aborcję, ale Pamela i jej mąż, ludzie modlitwy, nie patrzą na diagnozy, patrzą w górę, mówią Bogu tak, odstawiają leki i zawierzają wszystko w Jego ręce. 14 sierpnia 1987 roku w filipińskim Makati przychodzi na świat chłopiec, Tim. Zdrowy, żywy dowód na to, że Boże drogi nie kończą się tam, gdzie zaczyna się ludzkie niemożliwe. Tim dorasta w duchu chrześcijańskim. Jego mama uczy go w domu, podobnie jak rodzeństwo, ale on od najmłodszych lat pasjonuje się sportem, szczególnie futbolem amerykańskim. Choć naukę odbywa w domu, to gra w szkolnych drużynach. Jego talent szybko zostaje zauważony. Zostaje zawodnikiem Uniwersytetu Florydy i już w 2007 roku jako pierwszy student drugiego roku w historii zdobywa prestiżowe trofeum Heismana, nagrodę dla najlepszego futbolisty akademickiego w USA. Ale Tim wie, że jego sukcesy nie są dla niego. Mówi: to, że tu jestem, to nie przypadek. Wierzę, że moim zadaniem jest dotrzeć do ludzi i świadczyć im o Chrystusie. W 2009 roku podczas meczów uniwersyteckich Tim zaczyna robić coś, co z pozoru wydaje się drobnostką. Na paskach pod oczami zaczyna wypisywać wersety z Biblii. Przez cały sezon nosi ten sam fragment, Filipian 4:13, który mówi: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To dla niego osobisty werset, który dawał mu siłę w trudnych momentach i przynosiło to widoczne owoce. Drużyna wygrywała, a Tim był liderem.
Nadchodzi najważniejszy mecz sezonu. Narodowy finał NCAA 8 stycznia 2009 roku i właśnie wtedy Tim czuje w sercu, że ma to zmienić. Ten werset ma napisać pod oczami Jana 3:16. Nie wiedział do końca dlaczego, ale to poczucie było silniejsze od uzyskania odpowiedzi. Z takim przekonaniem idzie do trenera Urbana Meyera i mówi o zmianie. Trener jest nieco zaskoczony. Odpowiedział, że werset Filipian przynosił drużynie szczęście, a to najważniejszy mecz. Tak ostatecznie daje zgodę. I tak Tim Tebow wychodzi na boisko z fragmentem Jana 3:16 pod oczami i tak wygrywają mecz. Kiedy emocje po meczu do końca jeszcze nie opadły, wydarza się coś niesamowitego. Okazało się, że w ciągu jednej doby po meczu fraza z wersetem Jana 3:16 staje się najczęściej wyszukiwanym hasłem w Google w Stanach Zjednoczonych. Ponad 94 miliony ludzi w ciągu jednej nocy wpisuje ten werset w wyszukiwarkę. Jedno proste świadectwo, jedno małe miejsce pod okiem, a porusza świat. I to wszystko nie po to, by Tim był sławny, ale żeby Jezus był znany. Jednak to jeszcze nie koniec. 3 lata później, dokładnie tego samego dnia, 8 stycznia 2012 roku, Tim Tebow gra w NFL w barwach Denver Broncos. To mecz play-off przeciwko Pittsburgh Steelers.
His side. Comes a blitz. Man is open. It's caught by Miller, and he's got the first down. Bounced out.
Napięcie sięgało zenitu od samego początku, bo chociaż Broncos nie byli faworytami, grali z ogromnym sercem. Tim Tebow prowadził swoją drużynę z odwagą, ale po 4 kwartach na tablicy wyników widniał remis 23-23, co oznaczało dogrywkę.
In the playoffs, there are unique timing rules, pardon me, unique playoff rules.
I wtedy wydarzyło się coś, co przeszło do historii. W pierwszej akcji dogrywki Tebow podał do Thomasa, który złapał piłkę i przebiegł całe boisko 80 yardów, zdobywając zwycięskie przełożenie. Denver Broncos wygrali 29-23, a stadion eksplodował z radości. To był jeden z najszybszych i najbardziej dramatycznych zakończeń meczu w historii playoffów NFL.
Po zwycięstwie nad Pittsburgh Steelers, gdy emocje jeszcze nie opadły, a cały stadion nadal żył tym błyskawicznym zakończeniem, Tim siedział w szatni, kiedy podszedł do niego członek sztabu i powiedział mniej więcej tak. Nie uwierzysz, co się wydarzyło. Tim odparł: wierzę, wygraliśmy. Nie, nie o to chodzi. Podczas tego meczu rzuciłeś piłkę dokładnie 316 yardów. Średnia na jedno podanie to 31,6 yarda. Przeciwnicy mieli piłkę przez dokładnie 31 minut i 6 sekund. Wskaźnik oglądalności meczu wyniósł 31,6%. Każda z tych liczb to 3,16. Dzień, godzina, statystyki, okoliczności, wszystko idealnie się zgadza. I wszystko to dzieje się dokładnie 3 lata po pierwszym meczu, w którym Tebow nosił ten werset. Po czym znów fragment Jana 3:16 trafia na szczyt wyszukiwań w internecie. Czy to przypadek? Czy naprawdę można wierzyć, że to tylko zbieg okoliczności? Można zadać pytanie, dlaczego Tim to wszystko robił? Jednym z takich przykładów jest sytuacja, kiedy nosił jeszcze werset z Filipian pod oczami i w pewnym momencie jeden z fanów zupełnie szczerze zapytał Tima po meczu, czy to pod oczami to dla mnie, bo mam na imię Filip. I wtedy Tim zrozumiał, że wielu ludzi po prostu nie zna Biblii i że trzeba im pomóc poznać Jezusa, nie kazaniem, nie wykładami, nie krzykiem, ale prostym codziennym świadectwem, jak werset pod okiem w środku meczu. Tim Tebow, który rozpoczął swoją drogę za Jezusem w wieku 6 lat, dzisiaj wykorzystuje swoją platformę, by docierać do więźniów, dzieci, sportowców i zwykłych ludzi. Mówi jasno, to nie o mnie chodzi. Chcę być wzorem, który pokazuje dzieciom, że można żyć inaczej i chcę, żeby wszyscy poznali Jezusa jako Zbawiciela. Moi drodzy, to nie tylko historia sportowca. To nie jest historia sukcesu. To historia Boga, który pisze scenariusze, jakich żaden człowiek nie potrafiłby wymyślić. Od narodzin wbrew medycynie, przez finały i trofea, aż po liczby, które mówią językiem nieba. To nie przypadek, to Bóg. On działa w ciszy, w statystykach, w nocy przed telewizorem. On szuka serca, które będzie mu posłuszne, takiego jak serce Tima Tebowa. Nie musisz być gwiazdą NFL. Nie musisz grać przed milionami, wystarczy, że tam, gdzie jesteś, zapytasz: Panie, co mogę dla Ciebie zrobić? I wtedy zaczną się cuda. Już kończąc, zauważyliście, że przez cały czas ani razu nie przeczytałem dosłownie wersetu Jana 3:16. Zrobiłem to celowo, bo nie chcę, żebyś usłyszał, usłyszała tego ode mnie, Chcę, abyście sami zajrzeli do Biblii, może po raz pierwszy, a może po raz setny i zobaczyli, co sam Bóg chciał przekazać milionom ludzi przez ten jeden prosty gest. W jaki sposób Bóg dotyka serca, w jaki sposób Bóg działa i używa ludzi, którzy chcą iść za Nim. Niech to będzie Twój moment, nie z tego materiału, nie z internetu czy podcastu, ale prosto z Bożego Słowa. Bo to nie jest tylko historia Tima Tebowa. To jest też Twoja historia. Jeśli poruszyła Cię historia Tima i chcesz słyszeć więcej o tym, jak Bóg działa w dzisiejszym świecie, zapraszamy Cię na kanał Getsemani. Wszystko, co robimy, robimy w imię Jezusa Chrystusa, żeby to Jego imię było wywyższone. Bo nie ma przypadków. Jest tylko Jezus.